Kapitanem drużyny A Z S Olsztyn jest grający z numerem pierwszym Maciej Dobrowolski. Trenerem tej drużyny jest Krzysztof Stelmach. Kapitanem A Z S Częstochowa Dawid Murek numer sześć, a trenerem biało-zielonych Marek Kardos. Częstochowa, dwójka Mariusz Marcyniak. Numer cztery Michał Kamiński. Szóstka kapitan Dawid Murek. Numer siedem Michał Kaczyński. Piętnastka Michał Kozłowski. Osiemnaście Michał Bąkiewicz. I z numerem szesnastym libero Kacper Piechocki.
Bardzo się cieszę, że pierwszy raz wygrywamy w nowej hali w sezonie zasadniczym, bo sezon poprzedni udało nam się dopiero w play-outach i widać, że potrafimy grać w tę siatkówkę, potrafimy walczyć nawet z wyżej notowanym rywalem, który już był liderem bodajże dwie kolejki czy kolejkę temu i dzisiaj wygrywamy w Częstochowie trzy dwa, mamy kolejne cenne punkty. Teraz przed nami mecz w Radomiu w poniedziałek. Zrobimy wszystko, żeby pojechać tam i powalczyć, tylko mam nadzieję, że to nie będą słowa rzucone tak jak na Bielsko, tylko wyjdziemy zmotywowani. Nie będziemy robić błędów, bo dzisiaj mieliśmy taki, można powiedzieć, że był taki to mecz walki. Bardzo dużo obron z obu stron. Wygrywamy w tiebreaku, no tylko się cieszyć z tego, z tego powodu.
Ten mecz tak naprawdę wyrwaliście rywalom, bo oni już doszli do głosu po tych dwóch setach słabszych i ten piąty set był naprawdę bardzo emocjonujący.
No tak, tiebreak to troszeczkę loteria, a udało się wygrać i przechylić szalę na tą naszą korzyść i bardzo, bardzo się cieszymy, bo no kolejne dwa punkty i zbliżamy się do tej strefy, o którą powinniśmy walczyć i tak jak mówię, nasz, naszym celem bardzo realnym jest awans do ósemki i teraz jeśli będziemy konsekwentni w tym, co robimy, pojedziemy do Radomia. Mam nadzieję, że wywieziemy jakieś punkty i tego życzę sobie i całej drużynie.
Ostatni mecz w Bielsku odbił się szerokim echem, tam padły dość mocne słowa po tym meczu. E, była jakaś e, męska rozmowa w szatni, że tak na was poskutkowało w tym meczu?
Nie, nie wiem, czy męska, po prostu yy, każdy miał jakąś sportową złość po tym, że my chyba musimy <laughs> grać jakby W roli jakby z faworytem, nie możemy być faworytem i tak samo musimy podejść do meczu w Radomiu. To Radom jest faworytem, my jedziemy walczyć o każdy punkt i to będzie dla nas sukces. Mam nadzieję, że cały tydzień, teraz mamy jutro wolny i w poniedziałek, od wtorku się spotykamy na siłowni i mam nadzieję, że ten tydzień dobrze przepracujemy. Na pewno sztab szkoleniowy przygotuje nas do Radomia, na mecz z Radomiem taktycznie i tylko pozostaje czekać na mecz w poniedziałek.
W dalszym ciągu naszą z bolączką są takie przestoje i wahania formy. No, mecz w Bielsku bardzo słaby w naszym wykonaniu. Dzisiaj na tle rywala, który jeszcze przed chwilą był liderem tabeli, naprawdę wyglądamy bardzo fajnie. Skąd się biorą takie wahania formy? No bo wiemy, że rok temu bardzo młody skład, gdy byliście bardzo zespołem takim niedoświadczonym, teraz dużo zawodników starszych w naszym, w naszym zespole, ale jednak te przestoje w, w, w dalszym ciągu się jakby zdarzają na boisku.
No nie wiem, no jest bardzo dużo u nas teraz zawodników doświadczonych i mam nadzieję, że teraz te końcówki będą jakby te, też na naszą korzyść, bo rok temu coś walczyliśmy, walczyliśmy, ale w tych newralgicznych momentach e, przy, przeciwnik nas punktował. Mam nadzieję, że w tym sezonie będzie inaczej, że to my będziemy punktować i teraz naprawdę najważniejszy jest ten mecz w Radomiu i powtarzam, według mnie nie jesteśmy faworytem, jedziemy o, walczyć o każdy punkt.
Mecz w Radomiu to zespół, który jest beniaminkiem w tym roku Plus Ligi, ale gra bardzo dobrze. Taki czarny koń można, można by powiedzieć. A do tego wiemy, że tam są specyficzne warunki do gry. Tam jest bardzo hala specyficzna, w której są kibice żywiołowi, tam pewno tam wam też jakby życia nie ułatwi tam.
Na pewno pomoże nam, że będziemy teraz trenować na Polonii, ponieważ tutaj są koncerty i z tego co słyszałem, będziemy trenować na Polonii. Eee, tak jak mówię, tak jak pan powiedział, sala w Radomiu jest troszeczkę specyficzna, mniejsza. Na wzór można powiedzieć hali Polonia, więc mam nadzieję, że to nam troszeczkę też ułatwi to spotkanie i będziemy walczyć. Jest, tylko to nam zostaje, o każdy punkt walczyć i byle było do przodu.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Następnym gościem A Z S T V jest dzisiaj nasz nowy środkowy, można powiedzieć, Michał Kamiński. Przede wszystkim wielkie słowa gratulacji po tym meczu. Dzisiaj to tą, te trzy punkty, dwa punkty troszeczkę tak wyrywamy rywalom z gardła, bo to był mecz naprawdę bardzo emocjonujący. Ten piąty set naprawdę w emocje sięgnęły zenitu.
E, tak, tak. Pierwsze dwa sety były zdecydowanie kontrolowane przez nas. Może no, narzuciliśmy swój rytm gry, wyglądało to całkiem dobrze. Kolejne dwa sety niestety nie udało się przechylić, e, kolejnego trzeciego nie udało się przechylić na, na, na naszą korzyść. E, co efektem było również przegranie czwartego. No cóż, no, w tym wypadku się nie potwierdza powiedzenie, kto nie wygrywa trzy zero, przegrywa trzy dwa. E, udało nam się podnieść, myślę, że to strasznie nas podbuduje e, zdecydowanie psychicznie z tego względu, że ostatnio no, mieliśmy trudniejsze chwile. Wierzę w to, że, że już się, już się z nimi uporaliśmy. Co do pozycji, no może i nowa w tym klubie, aczkolwiek kiedyś, parę ładnych lat temu e, zdarzyło mi się grać na, tym, na tej pozycji. E, może nie na tak wysokim poziomie, jaka jest Plus Liga, bo była, był to poziom jeszcze kadeta. E, aczkolwiek e, mniej więcej wiem, o co chodzi, prawda? Także Cieszę się, że mogłem pomóc.
A kiedy tak naprawdę się w ogóle zrodził plan, żebyś, żebyś dzisiaj wystąpił na środku? No bo w Bielsku jeszcze takich przymiarek nie było i byłeś brany pod uwagę jako ten drugi atakujący po, po yy, Michale Kaczyńskim.
No już w Bielsku była taka myśl, żeby spróbować gry ze mną na środku. Było to już próbowane troszeczkę wcześniej, aczkolwiek wiadomo, że po, po powiedzmy pięciu latach, siedmiu nawet latach przerwy nie grania na tej pozycji potrzebowałem troszeczkę czasu, by się, by się wprowadzić do gry. No, no dzień dzisiejszy wygląda to całkiem, całkiem dobrze, aczkolwiek jest jeszcze troszeczkę pracy, żeby, żeby wszystko tak udoskonalić.
Mecz w Bielsku, który przegraliśmy wyraźnie, odbił się na pewno szerokim echem tutaj w naszym środowisku częstochowskim. Padły dość mocne słowa, szczególnie ze strony kibiców po tym meczu. One na was podziałały jakiś taki zimny prysznic, bo dzisiaj oglądaliśmy zupełnie inny, lepszy zespół w tym meczu z Olsztynem.
Ja bym nie chciał ruszać tego tematu za bardzo. Na pewno nie zostało to przez nas, przez zawodników dobrze odebrane. I, i, i co mogę powiedzieć, jest nam przykro, że, że, że w takiej trudnej chwili, kiedy potrzebowaliśmy właśnie kibiców, ich nie było tak naprawdę.
Osiem punktów w naszym dorobku po siedmiu meczach. To nie jest to na pewno wynik na miarę oczekiwań, bo wiemy, że tutaj wszyscy myślimy o czymś, o czymś lepszym, o czymś jakiejś lepszej pozycji. Natomiast jeszcze jakieś przełamanie, prawda, bo po tym meczu w Bielsku, no, nastroje na pewno nie były najlepsze.
No dokładnie, dokładnie. Tak jak powiedziałem wcześniej, wierzę w to, że, że dzisiejszy mecz pomógł nam podbudować się zdecydowanie no, psychicznie i bo, bo no, pokazaliśmy, że już w paru meczach, że my naprawdę mamy dobry potencjał, mamy dobry zespół, tylko teraz potrzeba troszeczkę wiary.
Teraz przed nami mecz w Radomiu, to zespół, który jest w tym roku beniaminkiem, ale naprawdę zaskakuje in plus, taki czarny koń, można powiedzieć, w tej chwili plus ligi. A do tego wiemy, że tam jest specyficzna hala i specyficzne warunki do gry. Na pewno wam nam życia w Radomiu nie ułatwi, ale wiemy, że w tym tygodniu czekają was zajęcia na hali Polonia. To jest taki, takie przetarcie przed tym meczem w Radomiu chyba.
No siłą rzeczy musimy tam e, trenować z tego względu, że nie mamy swojej własnej hali e, z różnych przyczyn. E, to jest akurat, akurat dobrze się złożyło, bo, bo tak jak wspomniałeś sam, Radom ma małą halę, a, a Polonia powiedzmy jest w miarę podobna rozmiarami, więc, więc na pewno będzie to z korzyścią dla nas. E, co można powiedzieć o zespole z Radomia? No, bardzo dobry zespół, bardzo dobrze gra, stabilnie. E, wierzę jednak, jeżeli, jeżeli zagramy naprawdę dobrze, na, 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 na powiedzmy górnym pułapie swoich możliwości, będziemy w stanie się pokusić o, o zwycięstwo.
Dziękuję bardzo, Michał.
Dziękuję.
Dzisiejszego spotkania. Państwo go znają doskonale, ale chciałbym, żebyśmy przedstawili go sobie wspólnie. Ja imię, Państwo nazwisko. M V P dzisiejszego meczu zostaje grający z numerem siódmym zawodnik A Z S-u Częstochowa, Michał Michał Kaczyński, najlepszy zawodnik tego spotkania.
Obecność w hali Częstochowa, A Z S Częstochowa, Bartosz Bednorz, Mariusz Marcyniak, Michał Kamiński, Dawid Murek, Michał Kaczyński, Miłosz Hebda, Wojciech Kaźmierczak, Konrad Buczek, Michał...